Siema widzowie, jestem Martexx, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule tego odcinka, pokażę wam, jak mieć możliwość nagrywania live'ów na słabszym internecie, w OBS-ie. No i bez przedłużenia tego odcinka przejdźmy do filmu. Dobra, a więc musicie wejść sobie w OBS-a, ustawienia, wyjście i tutaj teraz tak. Pierwsza opcja macie streaming i tutaj dajecie sobie zaawansowane i encoder. I jeżeli macie słaby komputer, to dajecie X264. Ja tutaj nie mogę zmieniać niestety, dlatego że właśnie teraz nagrywam dla was i po prostu OBS zabrania. Ale dobra, to jest mało ważne. Jeżeli macie słaby komputer, dajecie X264, jeżeli macie lepszy komputer i macie kartę od Nvidia, tak jak w moim przypadku, to dajecie tutaj Nvidia i tak dalej. Kolejny tryb przepływności. Dajecie VBR, jeżeli nie możecie dać VBR, to dajecie CBR, ale najlepiej VBR. To zostawiacie i nie ustawiacie takiego samego jak ja, ja zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Tutaj dajecie 0, profil ustawień jakość, profil main, ok, zostawiacie. Teraz przepływność bitrate i maksymalna przepływność bitrate. To wszystko zależy od waszego internetu, więc każdy będzie miał inne, zależy od internetu. I jak to obliczyć? W prosty sposób. Słuchajcie, wchodzicie sobie w przeglądarkę, wpisujecie tutaj speed test, link w opisie oczywiście, standardowo. Gdy wam się już stronka załaduje, klikacie start i czekacie. Teraz macie przyspieszenie, aż mi się to wszystko zrobi. Dobra, jak widzicie, już jesteśmy tutaj, wszystko się fajnie obliczyło. Te dwie pierwsze informacje nas zbytnio nie interesują, bo to jest pobierania, to jest ping, opóźnienie, ale upload nas najbardziej interesuje. I teraz wchodzicie sobie tutaj. Wy nie musicie wchodzić, ja tutaj sobie wejdę w Bitrate Quality OBS. I teraz sprawdzamy, jakie mamy, aczkolwiek co nam to mówi, no wy powiecie, że nic, więc musicie sobie wejść w kalkulator. I teraz tak, ja jak widzicie mam 424, wy będziecie pewnie mieć inne, bo macie inny internet. Ja mam 424, więc 4,24. Wszystko mnożymy razy 100, nieważne jakie tutaj macie, bo to będzie każdy miał inne, ale wszystko mnożymy razy 100 i mamy 4240. Dobra. Jeżeli mamy 4240, to to będzie naszym maksymalnym. Więc 4, tak jak tutaj mam, ja jeszcze raz sprawdzę dla pewności, 4240. 4240. I tutaj wpisuję. Jak widzicie, ja mam tutaj inne, bo internet nigdy nie jest stały, on się zmienia. Jeżeli jak ja to mierzyłem tak, to było inne. No dobra, trudno. Ja to może po prostu przepiszę. No dobra, niech będzie. Ale to nie ma większego znaczenia jakoś tak bardzo, bo tam małe różnice. Więc kopiujemy sobie tak. I teraz tak wklejam. Dobra. Teraz minimalne mamy, tak? Więc wchodzę sobie tutaj. I teraz to jeszcze razy Gdzie jest 7? Czekajcie. Tu jest 7, dobra. I mam 2968. Każdy będzie miał inny wynik. Pamiętajcie, żeby to dobrze pomnożyć, tak jak ja mnożę. I teraz to wklejam tutaj i jak widzicie, mamy już to gotowe. Dajemy OK i jest dobrze. Wchodzimy jeszcze raz w ustawienia i teraz obraz. Ja też tutaj nie mogę zmieniać w dalszym ciągu, dlatego że no nagrywam. Ale dobra, pierwsze to nas zbytnio nie interesuje. Każdy sobie ustawia tak, jaki ma monitor, jaką ma rozdzielczość monitora. Dobra, rozdzielczość wynikowa. Tutaj teraz ustawiamy taką, jaką mamy tutaj bitrate, tak? Więc jeżeli tutaj bitrate quality, teraz macie wyświetlone. Jeżeli mamy od 1500 do 4000 maksymalną i tą minimalną, to ustawiamy takie ustawienia i tak dalej, i tak dalej, do każdego osobno. Więc ja teraz sprawdzam u siebie. Wchodzimy w wyjście. Ja mam między powiedzmy 2900 a 4000, 2900 a 4000, 2900 a 4000. Więc powinienem mieć to ustawienie, bo mam 2900 a 4000, a mam tą ustawioną, więc mam jakby źle ustawione, można powiedzieć. Aczkolwiek jeżeli ustawicie mniejsze, to to tylko pójdzie wam na jakości i na FPS-ach, to raczej nie widać dużo i po prostu będzie lepsza jakość na live'ie, ale to dużo znaczenia nie ma. Ja zostawiam tak, jak jest, dlatego że tak jest dla mnie dobrze. I teraz tak. Jeżeli ja mam tak, jeżeli mam tak, no to ustawiam. Jeżeli mam 720p, czyli te dwie opcje pierwsze, to ustawiamy tutaj w obrazie 1280 na 720. Jeżeli mamy to te dwie opcje ostatnie, czyli mamy ten lepszy internet, jeżeli mamy 1080, no to ustawiamy 1920 na 1080 w tym miejscu. I dobra, widzowie, to już mamy ustawione i teraz FPS. No to tak jak mówiłem, tutaj macie wypisane. Czyli jeżeli macie tutaj, no to macie 30, jeżeli macie pomiędzy 3000 a 6000. I tak samo tutaj, i tak samo tutaj, i tak samo tutaj. Ja mieszczę się w tym, więc mogę dać 60, ale dałem mniej 30, bo to dużej różnicy nie ma. I też wam tak polecam zostawić. Dobra, jeżeli to wszystko ustawicie, to możecie się cieszyć nagrywaniem na słabym internecie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zostawiajcie łapki w górę dla zasięgu. Też niech inni widzą, że ten filmik był przydatny. Oczywiście subskrypcja na kanale po więcej. No i siema, widzowie.